To jest historia, jak pozyskaliśmy zakwas. W pierwszej kolejności należy powiedzieć, czymżeż jest ten mityczny zakwas, czyli namnożone bakterie kwasu mlekowego, fermentacja, a także drożdże kwasowe. I to jest przy pieczywie żytnim, wręcz żeby było prawdziwe pieczywo żytnie, niezbędne. Ale natomiast o zakwasie jak gdyby w innym czasie, natomiast dzisiaj skoncentrujmy się, dlaczego tenże zakwas, który tutaj mamy, no i oczywiście z niego wytwarzany, bo trudno nazwać to produkowaniem, chleb, jest to wytwórstwo, czyste rękodzieło. Dlaczego ten zakwas, tenże zakwas jest aż tak szczególny? Kochani, jest to dzieża. Dzieża to jest, powiedzmy, to naczynie drewniane, jak widzimy. To akurat, no chyba nie jest zbyt stare, gdzieś tam ma około pięćdziesięciu lat. I historia jego polega na tym, że w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym roku na zaścianku przestano, oczywiście nowoczesność przyszła, jak wiemy, i wszystkich dotknęła, yy, przestano produkować yy, chleb. Chleb ten prawdziwy, no w związku z tym, no wiadomo jaki mamy, tak jak znakomita większość z Państwa dzisiaj zna sklep, a teraz Biedronka i tak dalej. No i kochani, zasuszony ten zakwas, bo zawsze w tej dzieży miesiło się ciasto i jak kończyło się produkcja chleba, to, to ciasto zostało już z dzieży wszystkie do pieczenia na chleb, to rzucało się ten zakwas, taki placek, i ten placek zasuszony, powtarzam, od tysiąc dziewięćset dziesiątego roku w tej dzieży pozostał. I namnożyliśmy, oczywiście dodając wodę, naszą, naszą zaściankową mąkę żytnią, prawdziwą, i uzyskaliśmy ten, kontynuację tego zakwasu. Kochani, ale historia to nie jest jakiś tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty. Historia sięga znacznie dalej. Jest to zakwas chorążyny Anny. Dlaczego? Bo pierwszy chleb, należy domniemywać, powstawał gdzieś około tysiąc pięćset trzydziestego, pięćset czterdziestego roku, jak chorążyna Anna osiadła w tym zaścianku Jasionówka na tej ziemi. W związku z tym, a wiemy, że chleb był rzeczą podstawową ciągle, każdego dnia, w związku z tym nigdy nie zginął. Jeżeli jest osiadłość ludzi, korzeń człowieka, jego kontynuacja, taka kontynuacja była chleba, czyli tego zakwasu, tej szczególnej fermentacji, tych szczególnych drobnoustrojów, które zawsze są indywidualne i bardzo oryginalne. W związku z tym należy domniemywać, a przerwania tego nie było od prawie pięciu wieków w Zaścianku Jasionówka, iż to, co nam pozostał, ten zasuszony zakwas z tysiąc dziewięćset dziesiątego roku, jest kontynuacją tego szesnastego wieku. Stąd zakwas chorążyny, który dzisiaj mamy, do chleba. No, oczywiście jak był zakwas chorążyny, no ale chleb komu był? Chorążemu. <laughs> Więc chleb i całej, całej rodzinie, czeladce też. Więc chleb jest chlebem chorążego i na bazie tego zakwasu, który prawie pół tysiąca lat jest wytwarzany, ma, jest wytwarzany dzisiaj chleb żytni prawdziwy chorążego.